Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan, w którym to porozmawiamy na temat iPhone'a piętnaście Pro po blisko pół roku od zakupu. I wiem też, chciałbym w tym miejscu może zaznaczyć, że to nie jest tak, że ten telefon użytkuję od pół roku, bo jak dobrze wiemy, pół roku minie za około miesiąca. Natomiast jest to film po pięciu miesiącach, jednak też nie będę co miesiąc przygotowywać materiałów, w których to będę opowiadać o potencjalnych zmianach co miesiąc, dwa, trzy. Myślę, że jest to jeden z dwóch filmów na temat iPhone'a piętnaście Pro, który pojawi się jeszcze na tym kanale. Będzie jeszcze po roku, teraz jest po pół roku i chyba na tym przygodę z iPhone'em piętnaście Pro zakończymy. Natomiast myślę, że jest to doskonały moment, aby porozmawiać na temat tego urządzenia, bo zmiany, jakie nie tylko zostały wprowadzone pod względem software'owym, ale zmiany, które również obejmują ceny i to, jak to urządzenie tanieje na przełomie ostatnich kilku miesięcy, no to myślę, że jest to materiał, w którym warto jest poruszyć sobie kilka tematów, które i zmieniły się, i nie zmieniły się względem września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zatem bez zbędnego przedłużania i przeciągania zapraszam. Dobrze, moi drodzy, pod względem konstrukcyjnym, no urządzenie jest jakie jest. Ja przez jakiś czas nosiłem to urządzenie bez jakiegokolwiek etui, natomiast doszedłem do wniosku, że założę znowu etui. Nie wynika to z tego, że boję się o potencjalne zarysowania albo upadki, natomiast w związku z tym, że jest na to urządzenie założone etui, w znacznym stopniu poprawia się komfort użytkowania i chwytu tego smartfona. Jest po prostu jakoś tak bardziej komfortowo dla mnie, wszystko za sprawą tego silikonu, tej gumy, a z drugiej strony o te kilka dodatkowych gramów waga podskakuje, jak dobrze wiecie, dużo przeoczyłem na temat wagi, która no spadła względem iPhone'a czternaście Pro. Wszystko to wynika z tego, że mamy tutaj konstrukcję aluminiową pokrytą jedną czy tam dwumilimetrową warstwą tytanu, a w modelach czternaście Pro i wcześniejszych Pro mieliśmy wersję z korpusem stalowym, co też mocno podbijało wagę. Nie chcę tu już się sprzeczać, czy komuś to odpowiada, czy nie odpowiada. Ja po prostu przez wiele lat byłem przyzwyczajony, że jednak ta waga we wcześniejszych modelach Pro, tych stalowych, od modelu, z tego co pamiętam, iPhone'a dziesięć, wydanego w dwa tysiące siedemnastym roku, po prostu do tej wagi Apple mnie przyzwyczaiło, a teraz no nie powiem, że ta waga jest dla mnie idealna, natomiast po około pięciu miesiącach zaakceptowałem tę wagę i tyle. Ale dzisiaj nie o samym designie, bo też nie będę się za bardzo powtarzać względem tego, co już mówiłem parę miesięcy temu. Moi drodzy, ostatnio pozwoliłem sobie sprawdzić, jak wyglądają ceny tych urządzeń, czy to na rynku wtórnym, czy to na rynku nowych telefonów i powiem Wam, że chyba jest to jeden z najbardziej i najszybciej taniejących iPhone'ów na przełomie ostatnich lat. Dosłownie cztery miesiące po premierze, a to urządzenie, które na stronie Apple'a oficjalnie jest w bazowej wersji do kupienia za pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, Chociażby na stronie Komputronika oficjalnie jest za pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast to absolutnie nie tyczy się tylko i wyłącznie Komputronika, natomiast ja to mówię z perspektywy tego, że Komputronik jest partnerem mojego kanału. W wielu różnych sklepach ta cena waha się znacznie poniżej ceny, którą oferuje Apple na swojej stronie apple kropka p l. Co ciekawe, na rynku wtórnym również to wygląda dosyć ciekawie. Ostatnio jeden z moich znajomych, iTomek z Twittera, sprzedawał swojego iPhone'a piętnaście Pro w wersji dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, czyli dokładnie tej samej, z której ja na co dzień korzystam, tylko że on miał wersję naturalny tytan, ja mam tę czarną i on go sprzedał w idealnym niemalże stanie z kondycją baterii na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć procent za chyba piątkę. Ten telefon jest oficjalnie do kupienia za sześć i pół tysiąca złotych. Model podstawowy sto dwadzieścia osiem to pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a chociażby jak się okazuje na rynku wtórnym te telefony za chwileczkę będą spadać poniżej pięciu tysięcy złotych, a nowe wersje dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów to bodajże na stronie Komputronika jest do kupienia za pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zatem krótko mówiąc, wersja dwustupięćdziesięciosześciogigabajtowa jest tańsza niż oficjalna cena wersji stu dwudziestoośmiogigabajtowej. I wiecie, w tym momencie mam wrażenie, że powoli kończy się jakiś mit na temat tego, że kupując Apple'a to inwestycja, sprzedaż po roku i praktycznie nic na tym nie stracisz. Owszem, ja jeszcze pamiętam kilka lat temu, kiedy sprzedawałem telefony po roku, to ja je sprzedawałem w niemalże takiej samej albo bardzo podobnej cenie względem tego, co było we wcześniejszych latach. A poza tym, że modele piętnaście Pro potaniały na premierę względem modeli czternaście Pro, okazuje się, że ich wartość rynkowa, tak jak mówię, nieważne czy mówimy o nowych telefonach, czy na rynku wtórnym, niesamowicie spada. I jest to dla mnie jakieś takie spore zaskoczenie, a największym <laughs> zaskoczeniem z perspektywy czasu mogę powiedzieć jest to, że model czternaście Pro, który tak bardzo polecałem Wam i ja byłem świadomy, że to się stanie, model czternaście Pro na ten moment, patrząc na ceny różnych sklepów, jest, uwaga, droższy od iPhone'a piętnaście Pro. Na ten moment oficjalnie, żeby kupić czternaście Pro, to po pierwsze też trzeba się trochę namęczyć, bo on już nie jest tak szeroko dostępny jak przed premierą piętnaście Pro, a z drugiej strony ceny w wielu sklepach są wyższe niż za ten model. I tutaj zaczynają się pojawiać niezłe ciekawostki. Chyba ze względu na te szalejące ceny, jeżeli chodzi o modele piętnaście Pro, postanowiłem, że taki materiał po prostu przygotuję po tych pięciu miesiącach. Moi drodzy, tak jak mówiłem, pod względem konstrukcyjnym, ja osobiście z tego urządzenia, no ja jestem zadowolony, jestem fanem tych mniejszych iPhone'ów i dopóki będą produkowane, to chcę z nich korzystać, a nie z modeli Max. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę do systemu, też zaraz przejdziemy, bo tutaj szykuje się spora rewolucja na przełomie najbliższych miesięcy, a już na pewno od iOS osiemnaście. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, jest naprawdę ok. Zresztą, wiecie, pod względem wizualnym, tak patrząc obiektywnie na wszystkie iPhony wydane od dwa tysiące dziewiętnastego roku, to cóż, zobaczcie, nie wygląda to tak, jakby jakikolwiek z tych telefonów wydanych od dwa tysiące dziewiętnastego roku różnił się drastycznie od chociażby tego telefonu wydanego niespełna pół roku temu.
Więc moi drodzy, ja powiem tak, jeżeli masz trzynaście, czternaście, w sensie trzynaście Pro, czternaście Pro, a nawet dwanaście Pro, jeżeli zaakceptujesz mniejszą częstotliwość odświeżania, to ja wychodzę z założenia, że nie ma większego sensu przechodzić na modele piętnaście Pro, natomiast jeżeli masz modele starsze, na przykład iPhone'a dziesięć, dziesięć S, jedenaście Pro, no to myślę, że przesiadka na taki model piętnaście Pro na ten moment okazuje się lepszym wyborem pod względem cenowym niż chociażby zakup iPhone'a czternaście Pro. Jednak jeżeli masz iPhone'a czternaście Pro, to ja absolutnie nie widzę tutaj większego sensu, żeby przechodzić i kupować model piętnaście Pro. Ok, jak już mamy może temat designu z głowy, to przyzwoity moment, aby przypomnieć Wam o mojej ukochanej polskiej firmie Cyrulików z Katowic, oferujących fantastyczne kosmetyki dla mężczyzn, nie tylko dla wąsaczy i brodaczy, ale także dla każdego gościa w każdym wieku, który chce zadbać o siebie. Produktów macie sporo, od całej linii Burbuneska w postaci szamponów, olejków czy balsamów, po mydła, kartacze czy toniki. Nagrywam dzisiejszy film walentynki, więc może ktoś z Was zapomniał zrobić komuś prezentu, albo będąc singlem samemu sobie, to informuję, że jak zawsze z kodem nieantyfan dwadzieścia macie ode mnie minus dwadzieścia procent zniżki na cały asortyment. Polecam jako nie tyle YouTube'owy ambasador marki, a wierny, prywatny klient. No dobrze, design mamy z głowy, jak to jest z tym ekranem? Na rynku na przełomie ostatnich kilku miesięcy pojawiły się w moim odczuciu trochę lepsze ekrany, jeżeli chodzi o iPhone'a. No tutaj mamy tę jasność szczytową w piku sięgającą dwa tysiące nitów, natomiast też nie są jakieś to ogromne różnice, dzięki którym masz przesiadać się na inny telefon, bo ten telefon pod względem ekranu jest gorszy. No nie, moim zdaniem absolutnie nie. Kolejny bardzo ważny temat, na którym też uważam, że warto pochylić się i zatrzymać, to te temperatury. Jak dobrze wiecie, w pierwszych tygodniach, żeby nie powiedzieć miesiącu od premiery, iPhone piętnaście Pro nie radził sobie z temperaturami. Temperatury dobijały albo nawet przekraczały poziom pięćdziesięciu stopni i na ten moment to wszystko się unormowało. Co jakiś czas robiąc jakieś sprawdzenia, jakieś testy, to myślę, że taka temperatura czterdzieści siedem czterdzieści osiem stopni, co ma też pozytywny wpływ na ogniwo. Doskonale pamiętacie, że pięć miesięcy temu mocno psioczyłem, że telefon był w stanie rozładować mi się po dwóch i pół, trzech godzinach S O T. Teraz jest to dokładnie taki sam poziom jak w przypadku iPhone'a czternaście Pro, czyli przyjmijmy w moim przypadku około pięć godzin S O T, może pięć i pół. Zatem wynik moim zdaniem jest ok, jak na rozmiar tego urządzenia. Natomiast jeżeli będziemy brać pod uwagę duże telefony, chociażby Maxy, S dwadzieścia cztery Ultra, no to nie, no to ten telefon pod względem baterii definitywnie i odczuwalnie przegrywa względem tych dużych telefonów, no ale to też wynika ze stosunkowo niewielkiego ogniwa, bo tutaj ta bateria jest lekko ponad trzy tysiące sto miliamperogodzin, więc na rynku Androida to by w ogóle coś takiego nie przeszło, natomiast w przypadku Apple'a to optymalizacja jest ok. Jeżeli chodzi o głośniki, jeżeli chodzi o autoryzację, w dalszym ciągu uważam, że dla mnie jest to petarda i chyba jeden z najlepszych telefonów pod względem wydobywającego się audio z głośników, natomiast też jestem świadomy, że coraz większa część ludzi korzysta ze słuchawek i to ze słuchawek True Wireless, więc wiecie, te głośniki fajnie, jeżeli chcecie sobie w samotności obejrzeć film albo z kimś i nie chcecie podłączać słuchawek, natomiast mam wrażenie, że temat głośników nie jest tak niesamowicie bardzo istotny jak inne komponenty. Autoryzacja moim zdaniem petarda. W temacie aparatów powiedziałem już bardzo dużo, jeżeli chodzi o porównanie tego telefonu wraz z Samsungiem Galaxy S dwadzieścia cztery małym, bo moim zdaniem są to dwa najbardziej zbliżone do siebie telefony pod względem możliwości i rozmiarów. I powiem tak, pod względem aparatów w dalszym ciągu uważam, że jest to ścisła czołówka najlepszych telefonów na rynku. Natomiast jeżeli chodzi o filmy, jest bardzo dobrze, żeby nie powiedzieć świetnie, a szczególnie jeżeli chodzi o stabilizację czy tryb filmowy. Natomiast tak jak mówiłem i pokazywałem Wam w przypadku porównania z Samsungiem Galaxy S dwadzieścia cztery, są problemy, kiedy chcemy zwiększyć zbliżenie podczas faktycznej rejestracji filmów i w momencie, kiedy telefon nie wykrywa dużej ilości światła, zamiast przełączać się na teleobiektyw, robi cyfrowego kropa. I ta jakość podczas zbliżenia, podczas rejestrowania filmów cztery K jest po prostu nie tyle, y, słabiutka, tylko jest po prostu bardzo zła. I na ten moment, mając zainstalowaną już chyba drugą czy trzecią wersję bety iOS siedemnaście kropka cztery, ten problem w dalszym ciągu na moim konkretnym egzemplarzu występuje. No dobrze, a jak to jest samym procesorem oraz co najważniejsze systemem, bo to niewątpliwie będzie jedna z największych rewolucji, o której już Wam tak mówię od paru ładnych miesięcy. Jeżeli chodzi o procesor A siedemnaście Pro, ok, jest super wydajny, na ten moment jest to bardzo zbliżony poziom do Snapdragona osiem generacji trzeciej. Natomiast wiecie, tutaj wszystko jest zależne od optymalizacji i tego, jak dopieszczamy programy pod, y, dane C P U. W Geekbenchu ten telefon wygrywa z takim chociażby Samsungiem Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra, a w Antutu to Galaxy wygrywa z iPhone'em, więc wiecie, co kraj, co obyczaj, co smartfon, to inne wyniki. Tak czy siak jest naprawdę dobrze, natomiast absolutnie, i tutaj już będę się upierać przez cały rok, podejrzewam, że za pół roku dokładnie to samo powtórzę, A siedemnaście Pro nie jest niczym nie wiadomo jak wyjątkowym względem tego, co mamy chociażby w procesorach A szesnaście Bionic, czyli w procesorach z iPhone'a czternaście Pro czy z tegorocznych tańszych modeli piętnaście. Więc tak, jak najbardziej jest super, natomiast absolutnie to nie jest jakiś przeogromny przeskok graficzny pod względem wydajności czy samych możliwości procesora. Ale najważniejszym elementem według mnie okazuje się sam system. Tak jak Wam już mówiłem od jakiegoś czasu, od siódmego marca wchodzi oficjalnie dyrektywa Digital Markets Act, czyli akta o rynkach cyfrowych, mające na celu ułatwić mniejszym firmom funkcjonowanie w tym środowisku skupionym, które jest zdominowane przez takie firmy jak Apple, jak Google, jak Amazon i tak dalej, i tak dalej. I owszem, te zmiany na rynku europejskim i tylko i wyłącznie na rynku europejskim powoli zostaną wdrażane do nowych iPhone'ów wraz z iOS siedemnaście kropka cztery, natomiast też mam wrażenie, że największy przeskok i największe zmiany dopiero odczujemy w momencie, kiedy Apple na W W D C dwa tysiące dwudziestego czwartego przedstawi nam iOS osiemnaście. Jestem w pełni świadomy, że są osoby, które czekały na to, bo wiele lat użytkowały Androida i na iOSie im tego brakowało. Ale są też tacy klienci, którzy od lat siedzą na iOSie i to zamknięte środowisko, ten dosyć zamknięty, hermetyczny system im odpowiadał. I każda z tych osób ma prawo czuć się ok albo nie ok. Jeżeli zmiany będą wprowadzane coraz szerzej, coraz głębiej, będą się coraz bardziej rozpowszechniać na rynku, To wiecie, jeżeli ktoś chciał te zmiany, no to będzie mocno bawić się w tym systemie, będzie mógł instalować dodatkowe aplikacje spoza App Store, będzie mógł instalować dodatkowe terminale płatności przez Near Field Communication. No, będzie mógł robić dokładnie mniej więcej to samo, co mamy od wielu, wielu lat na Androidzie. A jeżeli ktoś chce w dalszym ciągu żyć w tym hermetycznym środowisku, które jemu po prostu odpowiada, to niech po prostu używa swojego dotychczasowego iPhone'a na dokładnie takim samym poziomie, jak robił dotychczas. Oby to tylko nie wprowadziło jakichś negatywnych elementów związanych ze stabilnością systemu, bo jak dobrze wiemy, jeżeli ktoś, e, używa iPhone'ów od zawsze, to wie dobrze, że ta stabilność iOS-a i ta jego niezawodność to już nie jest ta niezawodność, która była, tak jak zawsze powtarzam, do iOS-a pięć. Wówczas ten system był bardzo zamknięty, natomiast on również był bezbłędny. Wyobraźcie sobie, że ja przez cztery czy pięć lat nie napotkałem na żadne spowolnienia, na żadne błędy, y, żadne bugi, po prostu nic. A od momentu, kiedy iOS sześć się pojawił i pojawiły się te niepamiętne mapy, y, pierwsza wersja map od Apple i od iOS siedem, kiedy został wprowadzony taki, y, refresh graficzny pod względem designu, jeżeli chodzi o system, no to wówczas już powoli, y, te systemy zaczęły się sypać i pod tym względem zaczęły gonić Androida, a jednocześnie Android zaczął gonić iOS-a. Więc tak, niezależnie w jaki sposób będę chciał używać ten telefon, to boję się trochę o to bezpieczeństwo i boję się trochę o tę stabilność, tę legendarną stabilność, o której tak dużo mówi się na temat tych urządzeń od wielu, wielu lat. No dobrze, moi drodzy, zatem słowem końca i podsumowania, jak ja widzę iPhone'a piętnaście Pro po blisko pół roku od zakupu. Na plus spory spadek ceny, świetny rozmiar i dobry ekran, żeby nie powiedzieć bardzo dobry ekran. System i bateria działa tak jak należy, choć do działania iOS sprzed ponad dziesięciu lat nadal mu daleko. Dla mnie to nadal obok Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra najlepszy fotograficzny smartfon, moim zdaniem najlepsza jakość filmów, choć tak jak zaznaczyłem, są w dalszym ciągu problemy ze zbliżeniem. Bateria działa ok, a przynajmniej tak jak dotychczas w iPhone czternaście Pro. Nie ma już absolutnie efektów przegrzewania się i temperatur powyżej pięćdziesięciu stopni. No i dla mnie tuż obok chyba Asusów R O G najlepsze głośniki na rynku, jeżeli ktokolwiek na to zwraca uwagę. A na minus? Nadal nie jestem fanem przejścia ze stali na aluminiowy korpus pokryty warstwą tytanu. Model podstawowy to nadal sto dwadzieścia osiem gigabajtów, co moim zdaniem jak na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, trzeci, a już teraz dwa tysiące dwudziesty czwarty to trochę za mało. Można byłoby się wreszcie pokusić o zwiększenie szybkości ładowania. Nie mówię tu o stuwatowej czy dwustuwatowej ładowarce, ale takie czterdzieści pięćdziesiąt watów byłoby ok. Natomiast ja z doświadczenia mogę tutaj już tylko sobie nadmienić jeszcze Wam, że po pół roku w dalszym ciągu kondycję baterii tego urządzenia, które ładuję, jak mi się podoba, czasami nawet dwa razy dziennie, raz przez MagSafe, raz przez port U S B C. Na ten moment w dalszym ciągu kondycja baterii na poziomie stu procent. No i na koniec muszę przyznać, że troszkę się boję tych zmian wprowadzonych wraz z D M A. I tak by mniej więcej, moi drodzy, wyglądała taka dosyć niestandardowa opinia, e, na temat iPhone'a po blisko pół roku użytkowania. Jest to jeden z dwóch moich prywatnych telefonów, na których na co dzień korzystam, jak dobrze wiecie. Drugi jest to Pixel Fold. No, moi drodzy, powiem jasno, gdyby Apple wypuściło taki telefon od razu, z tymi aktualnymi cenami, Z tym poprawionym systemem, z tą termiką, z tymi niższymi temperaturami, no to wówczas recenzja pół roku temu wyglądałaby zupełnie inaczej. Jeżeli masz iPhone'a czternaście Pro, trzynaście Pro, myślę, że nie ma sensu przechodzić, natomiast jeżeli masz modele wcześniejsze i jesteś już uparty, że chcesz wymienić swój telefon, a biorąc pod uwagę to, że na ten moment, tak jak mówiłem, paradoksalnie iPhony czternaście Pro są chwilami droższe niż iPhony piętnaście Pro, to bierz piętnastkę, bo to po prostu na ten moment dobry telefon. Dziękuję serdecznie, moi drodzy, za obejrzenie materiału do końca. Jestem Wam niesamowicie wdzięczny. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!